Cześć, witam Was bardzo serdecznie, tutaj Darek Matecki. Jesteśmy nad jeziorem Chłop, niedaleko Szczecina, koło Lipian. I dzisiaj chciałbym pomówić już tradycyjnie, ponieważ od dwóch około lat o tym mówię, o cenzurze w mediach społecznościowych. W tym przypadku znowu niestety na temat Facebooka. Otóż Nagroda Złotego Goebbelsa. Profil, który zdecydowanie polecam, który obserwowałem od dłuższego czasu, który nagłaśniał jakieś manipulacje medialne, który pokazywał, jak działa głównie na przykład TVN, Polsat, Gazeta Wyborcza, ale także też i te po prawej stronie stacje telewizyjne, czy ogólnie media. Mowy nienawiści na tym akurat kanale żadnej nie było i ciężko by było cokolwiek takiego tam się dopatrzyć. Facebook ich zbanował oczywiście. Facebook zbanował w tej chwili również moje prywatne konto za to, że wrzuciłem filmik z rozbiórki sowieckiego pomnika. Usunięto też wiele innych fanpage'y, między innymi antyfeministyczna, profil mojej koleżanki ze Szczecina ze Stowarzyszenia Koliber, w którym również działam. Poleciały też profile partii i organizacji narodowych. Otóż Facebook stwierdził, że nie życzy sobie, aby na łamach Facebooka działały organizacje narodowe, które według nich szerzą faszyzm, szerzą nienawiść jakąś rasową. Otóż jesteśmy w tej chwili świadkami tego, że Facebook banuje legalnie, bądź co bądź działające w Polsce organizacje i mówi, że no wy nie możecie się wypowiadać w przestrzeni publicznej, wy nie macie głosu, was trzeba banować, was trzeba tępić. W tym samym czasie na Facebooku dalej spokojnie działają sobie profile partii otwarcie komunistycznych, czy otwarcie atakujących religię katolicką, czy wyśmiewających Jana Pawła II, wyśmiewających, no totalnie obrażających, no profile typu Jan Paweł II gwałcił małe dzieci nie są usuwane, a jedna z dyrektorek Facebooka wprost mówi, że no przecież nie wie, czy takie coś nie miało miejsca. No to sami widzicie, jak dzisiaj działa Facebook. Prób tworzenia alternatyw do Facebooka no było już całkiem sporo. Pojawił się Steemit. Polacy zaczęli przychodzić też na VK, no ale jednak to jest rosyjski portal i bądź co bądź lepiej, no nie, no jest tam na pewno jakaś spora część rosyjskiej propagandy, no i pomimo tego, że też tam założyłem kiedyś konto, no to jednak wolałbym prowadzić swoje media społecznościowe no na jakimś bardziej neutralnym gruncie niż coś, do czego mają dostęp rosyjskie służby. No i teraz pojawił się Minds. Właśnie Nagroda Złotego Goebbelsa, Tam przeszła tam antyfeministyczna. No sporo polskich profili już tam powstaje i Was również do tego zachęcam. Macie całą listę tych obecnych polskich profili, Wam udostępnię w opisie tego filmu i zachęcam Was do przechodzenia tam. Za co jeszcze dostałem bana? Otóż za zdjęcie spod brytyjskiej ambasady, gdzie ludzie składali maskotki, świeczki, znicze, jakieś różne napisy, no, związane z tym małym chłopcem, którego w Wielkiej Brytanii zamordowały władze, któremu odcięto tlen i który decyzją brytyjskiego sądu został de facto zamordowany przez państwo brytyjskie. No takie coś, co nie przedstawiało nawet tego chłopca, tylko maskotki znicze, zostało z Facebooka wyrzucone. Facebook wprowadził też listę słów zakazanych. Nie można mówić na przykład o rasie, nie można mówić o tym, że się czegoś człowiek brzydzi, czegoś nie lubi. Tego typu cenzura, no to już jest jednak <laughs> coś, co przekracza granice dobrego smaku. No, jeśli ktoś pisze, że sprzedaje biały telefon i nie chcą mu zaakceptować reklamy takiego produktu, <laughs> tylko ze względu na słowo biały, albo już słynne dawno temu były bany za to, że ktoś pisał o pedale, jako o pedale do roweru, no to Facebook pokazuje, że granice absurdu zostały przekroczone już bardzo, bardzo dawno. I no, szczególnie patrząc pod kątem tego, że w Polsce jest on prowadzony przez ludzi, którzy jawnie nawet na swoich profilach na Facebooku przyznają się do tego, że popierają Komitet Obrony Demokracji, że popierają Platformę Obywatelską. No to widzimy, że to będzie już narzędzie po prostu lewicowej propagandy. Ludzie, którzy prowadzą od lat swoje fanpage, którzy włożyli w nie dużo, dużo pieniędzy, bo to o tym też trzeba pamiętać. Jeśli organizujesz na Facebooku jakieś wydarzenie i chcesz, aby ono docierało do dużej liczby odbiorców, no to bardzo często wykupywaliśmy płatne promocje. I płatne promocje wykupywaliśmy również na wiele postów, które specjalnie chcieliśmy, żeby docierały do jak największej liczby ludzi. Gromadziliśmy również no, te polubienia. Jeśli ja mam na swoim fanpage'u 140 tysięcy polubień, a moje posty w tej chwili docierają do 2-3 tysięcy ludzi, a w 2016 docierały powiedzmy do 100 tysięcy ludzi, no to widzimy totalne cięcie zasięgów, czyli coś, na co nie byliśmy zupełnie przygotowani, ładując również pieniądze w rozwój tych fanpage'y.
Warto też wspomnieć o tym, że ludzie, którzy prowadzą swoje fanpage na Facebooku, przez długi okres czasu wrzucali tam swoje filmy jako filmy osadzone na Facebooku, tylko po to, żeby budowały one zasięgi, tylko po to, żeby rosła liczba polubień tych fanpage'y. No i to był darmowy content tak naprawdę dla Facebooka. Jeśli na YouTubie coś wrzucamy, no to najczęściej te filmy są monetyzowane. Być może teraz w ciągu ostatniego roku bardzo wiele filmów kontrowersyjnych tak zwanych dla YouTube'a zostało zdemonetyzowanych, no ale jednak dalej można na tych filmach zarabiać po jakimś okresie, po tym jak przejdą weryfikację, no ponieważ większość tych filmów, które my wrzucamy, czyli my, no na przykład ja, Marcin Rola, czy Ator, czy jeden z wielu, no to to nie są filmy, które gdzieś tam nawołują do nienawiści, to są filmy, w których no po prostu są treści jakieś konserwatywne, przekazywane, no i dla YouTube'a to jest coś, co jest kontrowersyjnego i muszą to sprawdzić. I czyli pierwszy okres, jak wrzucimy taki film, czyli na przykład tydzień, gdzie ten film ma najwięcej wyświetleń, no to wtedy ten film nie zarabia. Wtedy ten film czeka na weryfikację i dopiero później, po około tygodniu przychodzi mail, że film nadaje się dla wszystkich widzów. A na Facebooku możemy się czuć oszukani, ponieważ ładowaliśmy tam swoje filmy. No i nic z tego nie mając, zostaliśmy w tej chwili pozbawieni bardzo mocno zasięgów. No a Facebook na tym cały czas zarabiał, no, ponieważ oglądając takie filmy ludzie przyciągali coraz większą uwagę do Facebooka, no i właściwie z niego nie wychodzili, nie musieli już przechodzić na YouTube'a czy na strony internetowe wydawców. Nie będę ukrywać, że sam pomimo tego, że mam kilkadziesiąt fanpage'y na Facebooku i główny ruch na moich stronach internetowych odbywa się właśnie cały czas poprzez te fanpage, pomimo tego, że zasięgi strasznie, strasznie spadły, no to życzę Facebookowi, żeby jak najszybciej upadł, żeby jak najwięcej ludzi przeniosło się na platformy, w których nie ma cenzury. Od niedawna, od około 2-3 miesięcy prowadzę swoje konto na Twitterze. No i tam jeszcze, tam co prawda zostałem zgłoszony 3 razy, otrzymałem maila, że ktoś zgłosił moje filmy, ale przeszły one całkowicie weryfikację i nie zostałem zbanowany. No tam właśnie jeszcze ani razu bana nie miałem, a wrzucam coraz więcej materiałów na Twittera. I co w Twitterze jest bardzo, bardzo takiego medialnego? To, że jeśli na Facebooku wrzucałem coś, co nawet miało zasięg milion osób, no to nie było dostrzegane przez media. A jednak media tradycyjne mają zasięgi cały czas znacznie, znacznie większe od tych, które mają youtuberzy, którzy mają ludzie, którzy tworzą jakiś content tylko i wyłącznie w internecie. No od kiedy zacząłem wrzucać tam filmy bezpośrednio na Twittera, no to te filmy, które jeśli podają je na przykład TVP, czy TVN, czy jakieś inne media, jak na przykład Tygodnik Solidarność w moim przypadku, no to one mają od razu ten zasięg strasznie, strasznie rośnie.
Szanowni widzowie, mam nadzieję, że ten mój przydługi wywód o mediach społecznościowych i takie trochę żalenie się na nie Was nie zanudził. Życzę Wam kontynuacji majóweczki. Ja również wracam do grilla i do trunków. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Hej.